Powitać, powitać. Chciałem omówić temat zębatki zdawczej w Junaku sto dwadzieścia jeden. Zmiana tej zębatki na większą. Oryginalnie zainstalowana była piętnastka, poprzez szesnastkę i eksperymenty z szesnastką w tym momencie mam założoną siedemnastkę. Udało mi się dotrzeć w takie urokliwe miejsce na tym przełożeniu. E, tutaj momentami jest taki dość stromy podjazd. E, na dwójce sobie junaczek dojeżdżał, jedynkę przerzuciłem z tego względu, że tam była wysoka trawa i, i, i po prostu, żeby nie stanąć tym motocyklem, e, udało mi się wjechać na taką górę. Posiłkując się opiniami w internecie innych kolegów i użytkowników motocykli, też, też na swoim, swoim wagowym ciężarze te przełożenia sobie sprawdziłem i, i jest dobrze. Siedemnastka pasuje przy moim wzroście metr osiemdziesiąt cztery i wadze siedemdziesiąt sześć plus ekwipunek, który zabrałem, żeby tutaj biwakować. Efekt jest dla mnie zadowalający. Na trasie przelotowo ponad sto, tak sto trzy, sto cztery, w zależności jak, jak ustawimy sobie, czy, czy, czy G P S-a, czy według tego obrotomierza, prędkościomierza w tym motorze. No wiadomo, nie jest dokładny. Natomiast w momencie, kiedy nie wieje wiatr nam w twarz, spokojnie setką można polecieć sobie, przejechać. Tu jeszcze pokażę stan licznika. Tak się ten junaczek prezentuje razem z noclegiem. Podsumowując, każdy powinien sobie właśnie y, sprawdzić, y, nie poprzestać na siedemnastce, nie poprzestać na szesnastce, w zależności od wagi y, i ciężaru dodatkowego, y, ustawić to sobie do swoich preferencji. Dla mnie, dla mnie jest fajne to, że na tej siedemnastce w momencie, kiedy dojeżdżam do skrzyżowań, do jakichś tam rond, samoczynnie fajnie odbywa się hamowanie silnikiem. Przy szesnastce, przy szesnastce dla mnie nie było takiego efektu płynności. A na koniec powiem, że najlepiej też pogrzebać w swoich ustawieniach i wtedy człowiek pozna swoje nowe możliwości.